Natan. Co ja mam z tobą zrobić? Pewnie masz tak samo dość mojego gadania, jak i ja. Zostałeś tu ze mną, zamiast jechać na wycieczkę z pozostałymi dziećmi. Mam to gdzieś. Tak, i w tym tkwi cały problem. Dlaczego wyłącznie ja dostaję karę? Bo to ty zacząłeś bójkę. Nie chciał mi oddać książek. Kazałam ci je zostawić w pokoju. Sam jesteś sobie winien. Nie miał prawa mi ich wyrywać. A ty nie miałeś prawa podnosić na niego ręki. Nie chodziło tylko o to. A o co? O nic. Powiem na spowiedzi. Pomimo moich starań, widzę, że bardzo chcesz podążać tą samą ścieżką co twój brat. Marnujesz się. Widzę Cię. W górę i dookoła. Oh, ślisko. O, o. Przecież powinniśmy pomagać właśnie takim chłopcom jak on. Przez niego zaniedbuję kilkunastu innych podopiecznych. Ale co ja niby mam zrobić? Znak ksiądz moje zdanie. Jeszcze nie postawiłem na nim krzyżyka. Musisz stawić temu czoło. Posłuchaj, porozmawiam z nim rano. Dobrze? Życzę księdzu dobrej nocy. Dobranoc, siostro Katrin. Muszę się dostać do okna. No dalej. Z drogi siostro. Прокати? <гаспорщик> <гаспорщик> Нет.

tu się. Daj spokój. Miło cię widzieć, braciszku. Co to jest? Naprawdę znowu? Nieważne. Kazałem ci unikać kłopotów. Ale on nas obrażał. No i? Mówił, że ojciec nas olała, nasza matka smaży się w piekle. Natan, Nathan, zrozum, on po prostu chciał cię wnerwić, okej? Okay? Olewaj takie zaczepki. I kto to mówi? Rób to, co mówię, a nie to, co robię. Masz. Przeziębisz się. A tak w ogóle to co tu robisz? Jak zakonnice cię złapią wezwą gliny. Mam coś dla ciebie. Nie chciałem czekać do świąt. Co? Jest na zewnątrz. Miałem unikać kłopotów. No to zrobimy wyjątek. Mhm. Nie zyskok! Dalej, podaj mi rękę. Przedależ ty lekki. Siostrzyczki cię nie karmią? Coś tu pusto. Gdzie są wszyscy? Na rekolekcjach. Pamiętam to. Tam ksiądz Dafi? Tylko on jest tam w porządku. Powinieneś go odwiedzić. Nie, nie potrzebuję kłopotów. Tędy, już prawie jesteśmy. Łatwo poszło. Nie podłożyłeś? Podłożyłem, ale... A przynajmniej tak myślałem, ale... To i tak nieważne. Pójdziemy górą. Górą? Chodź ze mną. Patrz. Miększy. Wow. A teraz... na górę. Robiłeś to wcześniej? Eee, raz czy dwa. No, dawaj. Teraz ty. A co? co tam u ciebie? Głównie praca. A co z tamtą dziewczyną? O, którą? Krystal? A, różnie bywa. Znów się rozstaliśmy. Nie ma zabawy! Oh. Oh. Weź nie myśl o tym. Dasz radę! Trzymam cię. Widzisz? Proscizna. Ta to pikuś. Trzymaj się blisko. co? No, ekstra. Chodź tędy. Tuż za tobą. Teraz będziesz skakać. No Okej. Okay. Grzech, chyba tak. Gotowy, Tarzanie? Tak, dobra, do dzieła. Ładny widok, co? Ta nie najgorszy. Byłeś tu już kiedyś? Na tym dachu? Nie, ale wiesz dokąd iść, tak? A mniej więcej. Zostań tu i obserwuj. E Kolej. Okay. dawaj. Lepa, o cholera! Trzymam cię! Chodź. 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 Oh. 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 <susuruj> Udało się. Tak. No jasne. Oh. Tędy, za mną. Wiesz co? A może pójdziesz przodem? Serio? Ta, serio. Będę tuż za tobą. Zuch, chłopak. Okay. zaczynamy. Wow! <słuch> <słuch> Okej. Okay. Dobra, za tobą. Teraz na dół. Zwialiśmy im. Widzisz? Okej. Okay. Patrz na to. A? Wow, to jest dwusetka? Dwusetka, pogięło cię? To przecież jest pięćsetka. C.C. dwusów. No, co ty? Ta. Kradziony, co? Nie, skądże znowu? Ej, nie wiem czy wiesz, ale ja. się zmieniłem. Ciężko na niego harowałem. No, śmiało, usiądź. Co? Wiesz, kiedy odstawiasz takie szopki? Kiedy masz poczucie winy. Za bystry jesteś, braciszku, wiesz o tym? Dobra. Dostałem robotę, dobrze płatną, nawet bardzo, ale muszę na trochę wyjechać. Na jak długo? Coś koło roku maksymalnie. Szybko zleci zobaczysz. Okej. Okay? Zostawiasz mnie. Przestań, nie dramatyzuj. Nie wystarczyło, że zostawiłeś mnie w tym miejscu? Dlaczego mi to robisz sam? Ja robię to dla ciebie. Zarobię kasę dla nas dwóch. A za parę lat, ja jak to wyjdziesz. Za parę lat. Weź mnie ze sobą. Ja zrozum, sam tu daję radę. Dorzucę się. Wiem, że nie przepadasz za sierocińcem. Nie masz pojęcia. Ale to teraz najlepsze miejsce dla ciebie. Ok? Wierz mi, wiem co mówię. To nie fair. Hej, całe nasze życie jest nie fair. Ale żyjemy. Nie? Ta. Tak. Wiesz co? Właściwie mam jeszcze jedną niespodziankę. Tylko sprawa nie jest taka prosta. Co? Znalazłem rzeczy mamy. Wszystko, co sprzedał tata, namierzyłem kupca. Jak mówisz to, żeby mi poprawić humor? Nie, przysięgam na Boga. Gdzie? No. Druga strona miasta. Może byśmy coś odzyskali? Czyli ukradli. Jaka to kracież? To są przecież nasze rzeczy. Gliny będą miały inne zdanie. No to nie dajmy się złapać. To co, gotowy? Niech będzie. To más fácil de lo que Uh. Acabemos con esto. Esto va a ser. al gringo quién manda. <laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, eh. ¡Tielo! Hay <laughs> Una paliza. Esto va a ser divertido. ¡No puedes conmigo! ¿Te gusta esto? No ves que este mismo te gane, Gustavo. A ver cómo te sales de esto. ¿Qué tal esto? ¡Gánanmelo! chico! ese gringo! ¡Lucha como un hombre! ¡Ah puede desas! ¡Toma esto, pendejo!

El ¡Dale! Bueno, ¡Dale! ¡Dale! ¡Te voy a matar con mi mierda! ¡Tú, tú! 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 ¡Tú, tú, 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 tú, tú! ¡Tú, tú, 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 tú! ¡Tú, tú, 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 la tú, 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 Ej, nie, nie biliśmy się! E? Eh? Prawda, mały? Te voy a matar, chico, como mierda! Ej, chłopcze, daj znać, jak już przejdziesz mutacje. Te voy a sacar tiras por el culo! ¡Solitaria! ¡Cállalo! Te voy a estar esperando aquí, ¿eh? Abre. Ej, spokój. Jak długo chcecie mnie tu trzymać, co? He? A gdzie toaleta? Patrzysz na nią. Baw się dobrze. Na pewno. Gracias. Стой, спокойнее.